Witam serdecznie. Przemysł 4.0, czyli jak można próbki wykorzystać z przemysłu do spawania, wykorzystując w naszym przypadku laser oraz robota współpracującego, piątkę. Elementem, który dzisiaj będziemy spawać, jest z materiału aluminium. Wstępnie już sobie to szczepiliśmy na laserze. Element, tak jak teraz widzicie, już normalnie zakładam, czyli teraz przejdziemy cały program napisania po kolei punktów, które są do wykonania tego elementu. Ok, ja sobie tutaj, jak widzicie, pracuję na komputerze. W zestawach można mieć touchpady, natomiast można tak samo wykorzystać zwykły komputer, podłączenie przez grzybek awaryjny. To tak mówię dodatkowo informacyjnie. Dobra, element mamy zamontowany i napiszemy sobie szybki program. Potem go skorygujemy i wykonamy spawanie bez drutu. Przy tym programie wykorzystamy dodatkowe dwa programy. Jeden program będzie to wykonanie obrotu. Tutaj obrót zadamy jakiś czas spawania, natomiast ten element spawanie będzie pierwsze z tej strony, natomiast potem obrócimy o 180 stopni. Mamy właśnie przygotowany serwo programy stricte do czasowego obrotu lub do obrotu o jakiś kąt. Tu będzie kąt 180 stopni. Jak widzicie, silnik, serwo, już jest wszystko zgrane. Czyli piszemy teraz sobie program. Programy, które mamy wcześniej napisane do obrotu, będziemy przez funkcję doFile wrzucać do głównego programu. Teraz piszemy program przejazd całego spawania, czyli mamy jakiś tam pierwszy punkt bazowy, bezpieczny. Punkt pierwszy. Potem mamy kolejne punkty, czyli dojazd do miejsca do spawania obwodowego. Dodaliśmy drugi punkt, czyli point to point. Są to szybkie ruchy. Mamy kolejny punkt, czyli spawanie nad tym elementem. Czyli na razie wstępnie ustawiamy sobie point to point. Teraz sobie zjedziemy w dół. Tu wykorzystamy funkcję obniżenie o 15 mm względem osi Z w minusie. Teraz sobie zjedziemy tutaj o 15 mm, tak? No i dajemy pierwszy punkt jako linia, czyli bardzo powolny dojazd.
Potem w programie, tak jak tutaj przez funkcję doFile, dołączymy podprogram dotyczący czasowego obrotu. Czyli teraz już jakby wykonaliśmy obrót o 360. Dojeżdżamy teraz do tego elementu, który będziemy spawać. Czyli tak samo odjeżdżamy. Dodamy sobie jakiś punkt pośredni. Kolejny punkt pośredni. Teraz głowicę lekko pod kątem ustawimy. Dobra. I jak najbliżej. Punkty te pośrednie teraz co mamy, będziemy sobie potem je wszystkie korygować już z programu, czyli obniżać, przybliżać. Natomiast wstępnie robimy program, żeby było już ładnie zapisany, a potem będzie po kolei punkty będziemy korygować, czyli zmieniać położenie już stricte tak, żeby spoina nam wychodziła w odpowiednim miejscu. Bo teraz jak ustawiam, to powinienem teraz lekko przesunąć o milimetr. Może tak to teraz zrobimy, czyli mamy punkt B, czyli po linii. Teraz w programie sobie to lekko przesuniemy, bo to będziemy czasu nie tracić. Jak widzicie, przesunąłem o milimetr do przodu. Dokładnie jeszcze raz to pokażę. Teraz czyli wrócimy do tej pozycji, tak? O 2 mm przesunąłem. Teraz sobie przesuniemy po osi X o milimetr, o 2, czyli jesteśmy nad krawędzią spawania. Zatwierdzamy ten punkt, tak? Czyli jakby go nadpisujemy. Tu jest ten punkt, czyli w programie nadpisujemy go. No i mamy ten punkt nadpisany, czyli zakończenie spawania. Teraz jakby odjeżdżamy, chcemy pospawać ten obwód, czyli tak będziemy go obracać, całego cobota obrócimy. Czyli mamy pierwszy punkt. Ja ustawiam punkty pośrednie, żeby mi się nigdzie palnik o żadną przeszkodę czy coś nie uderzył przez przypadek. Używam znowu point to point. Dojeżdżam już teraz bezpośrednio nad miejsce spawania. Wskaźnik czerwony laseru wskazuje mi nam dokładnie, gdzie będzie spawanie, czyli mamy znowu point to point. Teraz dodaję punkt linia, ale sobie już tą linię zjadę w dół, czyli zjeżdżamy, obniżamy całe o 15 mm, dokładnie o 15, zobaczymy potem jeszcze, czy jeszcze o 5 mm, czyli 15 obniżyliśmy, teraz obniżamy jeszcze o 5 mm.
I przesuwamy bliżej tam krawędzi, czyli bliżej prawej strony z mojej perspektywy. O, w drugą stronę pojechałem. Dobra. O, jesteśmy nad, jak wskaźnik pokazuje, jesteśmy dokładnie nad rowkiem do spawania. Czyli teraz ten punkt zatwierdzamy. Punkt jest zatwierdzamy ten punkt. Ja już teraz te punkty koryguję, żeby już jakby przy samym spawaniu, już nic, przed samym spawaniem nic więcej nie robić, tak? Czyli mamy, teraz załączymy znowu przez funkcję do file obrót o 360 stopni. Skończy spawanie, skończy obrót, no to ten element będziemy chcieli obrócić o 180 stopni, 180 stopni, żeby było ten element tu w tym miejscu spawania, czyli dojeżdżamy jakby w pobliżu tego miejsca. Czyli znowu punkty pośrednie. Mamy punkt pośredni. Jak widzicie, głowica omsknęła mi się, tak to można powiedzieć. Uderzyła ten element, element był szczepiony delikatnie, teraz sobie to mocniej już szczepiłem. No i musiałem to jeszcze raz jakby szczepić, pospawać. No i od tego miejsca ten program znowu napiszemy. Ja sobie tutaj, zanim to wyciągnąłem, mniej więcej w którym miejscu było to w szczękach, więc zakładamy to do tego samego wstępnie położenia. Lekko skorygujemy potem te punkty wcześniejsze programu. Natomiast wszystko pozostałe programy źródłowe zostawiamy tak, jak było. Czyli mamy element. Ja sobie to jeszcze go obrócę właśnie o kąt, bo kolejnym etapem miało być spawanie już w tej pozycji, czyli mamy już tak zrobione. Dobra. Czyli piszemy dalej jakby dalszą część tego programu. Miejmy nadzieję, że teraz mi to już nie poleci w dół. Czyli dodamy program obrót o 180 stopni, czyli spawanie z tej strony. Punkt dojazdowy, czyli point to point. Troszkę kąt zmienimy. Dobra, przybliżymy. O, akurat fajnie siadło. Ten, czyli początek spawania. Teraz pojedziemy na zakończenie spawania.
Zakończenie spawania, odjazd, jakiś punkt bezpieczny, point to point. No i tutaj ostatni punkt point to point. W programie dodamy jeszcze funkcję obrotu o 180 stopni, czyli element dokładnie zrobi nam tak i tak będzie cały program napisany, przygotowany do spawania. Program napisaliśmy cały. Ja już skorygowałem punkty rozpoczęcia i zakończenia spawania. Te pierwsze punkty, co mieliśmy, nie ustawialiśmy od razu. Teraz mam to skorygowane. Uruchomimy cały program bez spawania. Laser jest wyłączony. Przejedziemy z ruchem obrotowym, czyli serwo jest załączone. Ja tu sobie jeszcze w programie można zobaczyć status urządzenia. Pracuje, czyli przejdziemy z tym z obrotami, zobaczymy, jak to cały program wygląda bez spawania. Spawarka, urządzenie laser wyłączone. No i uruchamiamy. Czyli teraz sobie przejdziemy punkty po kolei. Ja też sprawdzę, czy tu sobie taki punkt bazowy. Teraz powinien dojechać nad obwód, obrócić fajnie, czyli mamy obrót o 360 stopni. Ja dałem to czasowo, czyli tam 6,5 sekundy. Teraz jedziemy do tego elementu, tak? Czyli spawamy wzdłużnie, spoina pachwinowa, bez drutu. Teraz dojeżdżamy do kolejnego, jeśli chodzi o obrót, też czasowy. Jest wywołany program. Przejeżdżamy czasowo, czyli pełny obrót. Dojeżdżamy do punktu tego. Powinien teraz nam załączyć się obrót o 180 stopni. Pasuje. Dojazd do tego punktu. Ten punkt sobie jeszcze skorygujemy, bo widzicie, jest za wysoko. Czyli skorygujemy teraz jeszcze raz obróci. OK, czyli skorygujemy sobie ten punkt.
No i dobra. Jak widzicie, cały proces przebiegł prawidłowo. Wykorzystaliśmy bez spawania drutem, czyli tutaj macie spoinę, tutaj wygląda, jak jest bez spawania z drutem. Tutaj nie ma zalane, dlatego że po prostu była też szczelina, tak samo tutaj. Cały element jest gotowy. Jeśli jesteście zainteresowani naszym kanałem, subskrybuj nasz kanał. Jeżeli jakieś komentarze, czy to pozytywne, czy negatywne, jak najbardziej zostawiajcie. Wielkie dzięki.